Pierwszym, pierwszym symptomem było to, że ja się bardzo szybko uruchamiałam, ja natychmiast miałam emocje uwolnione, a w tej chwili ja na, naprawdę potrafię te emocje, nie zawsze wiadomo, bo to, ale ja naprawdę mam wrażenie, że staję z boku, to jest niesłychane, bo ja byłam, tak, ja byłam strasznie emocjonalna, w tej chwili nadal jestem, ale już to trochę kontroluję, tak można powiedzieć, w jakiś sposób.
Czyli tak. No, oczywiście. To jest to, o czym mówię. Mhm. No dokładnie. Dokładnie o tym mówię, widzisz? Czyli, ale to znaczy tak, na tamtym kampie, znaczy przed tamtym kampem jeszcze się identyfikowałaś mocno, tak?
O, to absolutnie, absolutnie.
A po, ale to, bo mi chodzi o czas. Po kampie już przestałaś się, czy po kampie dopiero coś tam sobie uświadamiałaś i to był czas?
Do, dopiero zaczęło się, to był czas.
I, czyli do dzisiaj już, powiedz, czyli powiedzmy pół roku, ponad pół roku, ten proces już udało ci się jakby wdrożyć.
Znaczy on cały, on dalej, on cały czas trwa, tak.
On dalej, jasne, jasne, ale już potrafisz, dokładnie.
Pogłębia się. Ja przyjechałam na pierwszy camp po to, żeby uzyskać odpowiedź, dlaczego czuję, że w moim życiu nie ma przypadków.
Mhm.
E, I rozjaśniłeś mi to fantastycznie.
Dziękuję.
Dziękuję z serca za to. E, moje życie teraz je, wcześniej żyłam, a teraz żyję bardziej świadomie. Oczywiście wciąż popełniam błędy w procesach, ale je zauważam, co jest dla mnie bardzo, bardzo istotne.
I to jest rozwój. Słuchajcie, na każdym z tych poziomów tu nic nie ma, a wy widzicie. To jest zajebiste. Na każdym z tych poziomów y, będą się działy danej jednostce rzeczy, których nie doświadczyła, bo dalej to jest rozwój.
Ja dlatego tu jestem znowu, żeby dalej to rozwijać.
Dobrze, to teraz mi powiedz, może już wiesz, czy coś już ci się, nie wiem, y, że tak powiem, rozjaśniło w głowie, jeśli chodzi o ten camp.
Większa zależność między fizycznością, mentalnością a duchowością.
Mhm.
Bo tutaj też ja wtedy niewiele zrozumiałam z tego, bo skupiłam się na czymś innym zupełnie. Teraz widzę, że ta zależność jest bardzo silna.
No tak. Mhm. Wszystko się przekłada. Wszystko. To popatrzcie, to jest jej wolna wola. W tym momencie to jest jej wolna wola. Ona wybiera. Więc to tylko...
Tylko że ja wiem, że na ten moment y, nie są mi potrzebne te pieniądze, jest mi potrzebne coś innego, ale przychodzi już ten moment, że ja chcę pójść dalej, ja chcę tych większych pieniędzy.
Mhm, mhm, mhm. Tak.
I tak zanim y, zaczęła się ta dzisiejsza rozmowa, zanim powiedziałeś pewne rzeczy, jak y, do pracy przychodzisz rozmawiać, to ja myślałam sobie jeszcze tak, pójdę na taki kurs, zrobię to, zrobię to, zrobię to i wtedy się pojawię w salonie i po, powiem jestem, y, ale teraz pomyślałam sobie, ja, że ja już jestem, że oni mnie nauczą, oni mnie wyślą na kurs, że mam takie cechy, których oni potrzebują, a resztę się nauczę.
Ty już jesteś. No bo inaczej byś tam nie była.
Ja nie muszę tego robić we własnym zakresie i wydłużać tego, tylko ja mogę pójść i powiedzieć jestem, najwyżej powiedzą nie.
Dokładnie.
Bo ja próbowałam kilku różnych i nie sądziłam, że to tak mocno na mnie wpłynie, a naprawdę to były bardzo duże emocje. I no na pewno to zapamiętam. Z reszty rzeczy to tak jak mówiłam, no yy, światopoglądowo tak na, na różne sprawy to mi się po prostu wszystko zgadza, ale ten rytuał po prostu najbardziej.
Mhm. A nadmienię, że to był jeden ze słabszych. To wyobraźcie sobie, jeśli się wchodzi dużo głębiej, co tam się dzieje. Kto tu jeszcze się zgłaszał?
Ja jeszcze?
Ty.
Ja czuję, że przeszedłem taki głęboki proces. Dużo tak, jeśli chodzi o świadomą taką wiedzę, Nie starałem się jakby zapamiętywać. Po prostu z, ze względu na, na przeżywanie tego, to wiem, że to ma na mnie duży wpływ. I też wiem, że tak jak byłem kiedyś u Ciebie też na szkoleniu, że po prostu będzie, będzie mi się odpalać w pewnych sytuacjach, przypominać różne rzeczy i, i też świadomie też, też dużo e, zapamiętałem.
Mhm. Czyli ogólnie do przodu. To już Was zapraszam na trójkę. Trójka będzie albo na zimę, albo na wiosnę przyszłą, bo w sierpniu już mam tutaj inny temat. Więc zapraszam.
Ja chciałam porównać jednego kampa do drugiego, jak było, jak ja czułam.
Dawaj. Mhm.
Za pierwszym razem oprócz wiedzy, która była i jest, cały czas się układa, cały czas dochodzi ta wiedza, układa się w całość, jest, poszerza się. To na pierwszym kampie byłam w takich dużych emocjach. One, no jakby próbowałam nad nimi zapanować, ale to była taka euforia, że, że się nie dało. A teraz ja czuję. Teraz tych emocji, tej gonitwy nie ma, jest taki spokój. Ja zawsze mówiłam, że chcę spokoju. Już długo, długo to powtarzałam, że to, czego ja pragnę w życiu, to jest, to jest ten spokój.
Mhm.
Ja myślałam, że spokój to jest to, co z zewnątrz, te bodźce, które ja, ja się chciałam odciąć od tego, co przychodzi na mnie, że, że to wzbudza we mnie niepokój, gonitwę myśli, emocje nakręca, bo z tymi trudnymi emocjami, smutnymi sobie radziłam do tej pory zawsze dobrze, ale z radością, z euforią, z tym miałam problem, że ona mnie zalewała, spalała, pozbawiała później energii, padałam wykończona, szczęśliwa, ale, ale jakby te emocje panowały.
Mhm. Mhm.
A teraz jestem spokojna, czuję ten spokój, osiągnęłam dokładnie ten stan spokoju, wiem, że on nie, nie ma zupełnie nic wspólnego z tym zewnętrznym, tylko wewnątrz mam ten spokój. Mogą sobie być hałasy, nic mi kompletnie nie ma wpływu już to na mnie. Bardziej czuję niż daję się ponieść emocjom. To jest takie inne właśnie. To, że osiągnęłam po, w tych dwóch kampach naraz i całym tym wszystkim, co się wydarzyło, osiągnęłam taki cel, takie marzenie, które było w środku, jakby niemożliwe, bo, bo myślałam, że ten spokój y, ma być z zewnątrz, że ja, że ja mam się znaleźć w takim miejscu, gdzie będę miała w końcu spokój.
Mhm.
Nie, to nie o to chodzi.
To idzie z drugiej strony.
Tak. I to zrozumiałam, że, że nie niosą mnie te emocje, bo nie muszą, bo ja w tym wszystkim mam ten spokój.
Mhm.